Pan Marek Radoszyn. W imieniu dyrekcji przedszkola Trzylatkowych Pań i przede wszystkim całej grupy trzylatków składam serdeczne podziękowania za złożenie nam wizyty w charakterze eksperta przy realizacji projektu Samochód. Jesteśmy niezwykle wdzięczni za pokazanie nam swojego samochodu i umożliwienie dokładnego, empirycznego zbadania go przez dzieci. Możliwość zaglądnięcia przez nie w każdy zakamarek, pod maskę, podwozie, a nawet do rury wydechowej. Pokręcenia kierownicą, wygodnego usadowienia się na siedzeniach pasażerów stanowiła nie tylko wielką atrakcję i niecodzienne przeżycie, ale w bardzo poglądowy sposób pozwoliła nam poznać różnicę między starymi a nowoczesnymi samochodami. Dzięki spotkaniu z panem i pana autem zebraliśmy mnóstwo cennych informacji, które znacząco pogłębiły naszą automobilową wiedzę i które na długo zostaną nam w pamięci. Raz jeszcze serdecznie dziękuję za włączenie się przez Pana w przedszkolne inicjatywy edukacyjne i za zapał do dzielenia się swoją wiedzą i swoimi pasjami. Mam nadzieję, że ta projektowa współpraca i dla Pana stanowiła ciekawe doświadczenie, budując fundament do ewentualnych kolejnych przygód z nami. Z życzeniami udanej wyprawy i szerokiej, bezawaryjnej drogi do Nordkap, niepoprawnie napisane, Agata Maślarz, wicedyrektor przedszkola. Delikatnie zasugerowano pod koniec, że byłoby miło, gdyby Pan jeszcze raz wpadł do następnych dzieci, które przyjdą do przedszkola.